Hej, hej! Kolejny dzień na Czechach. Dzisiaj jesteśmy w Kruzbergu. Tama. Jest niesamowita wielkość. Cały dzień jedziemy w upale. No powiem szczerze, że to jest taki punkt kulminacyjny dzisiaj, bo tu będziemy na Kruzbergu siedzieć. Ja idę tak fajnie teraz z kosem po takich kamieniach, żeby właśnie wychwycić z zarąbistego kąta. Tam jakieś samochody wojskowe stoją. Później będziemy pod samą tamą. Idę, wejdę tak trochę nietypowo. Zobaczyć. Zejdę tu na dół. Do samego końca. Wow! Wow, dobra, wpadam do rzeki. <laughs> Okej. Idziemy pod tą siatkę. No, tama jest ogromna. Pozdrawiam z Kruzbergu wszystkich przyjaciół. Piątki.